No hej, z tej strony Olopomidoro i dzisiaj przedstawię wam pewne pomysły, które mogą się właśnie tutaj pojawić w Rebirth Champions i moim zdaniem by to bardzo, bardzo pasowało. Są to praktycznie pomysły ode mnie, więc widzowie, zanim to zostawcie tę łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał. Ta osoba wygrała konkurs z poprzedniego odcinka, a wy, jeżeli chcecie wygrać, zrobimy takie coś, widzowie, że jeżeli chcecie wygrać, napiszcie wasz koncept, co by mogli wprowadzić. I do wygrania tym razem będzie Golden Shiny Eternal, właśnie taki, więc widzowie, jeżeli chcecie go wygrać, no oczywiście łapka w górę, subik z dzwonkiem oraz napiszcie taki komentarz, a ja dzisiaj wam wszystko przedstawię. Ale zanim, widzowie, <laughs> przedstawimy to wszystko, pójdziemy sobie klasycznie zakręcić kostkami, których mamy 4, może tym razem dropnie nam coś lepszego niż 1 na 2,5 miliona, no bo kurczę, ciągle takie coś nam dropi, więc pyk, odpalmy sobie to, odpalmy sobie to, odpalmy sobie profil, ringi oraz roller ringa. <clears throat> No i co, no w takim razie lecimy, zobaczymy 100 tysięcy i 200 tysięcy, więc widzowie, nic niestety ciekawego. No kurczę, fajnie by było kiedyś dropnąć tą 1 na 2,5 miliona, ale taką pierwszą rzeczą, widzowie, którą ja bym zobaczył w Rebirth Champions, jest po prostu Season Pass, coś tego typu jak mamy tutaj Brainrot Passa, tylko ogólny właśnie w gierce. I też by były jakieś boksy, myślę, że to by było spoko, tylko nie wiem, czy te boksy nie są zbyt OP, no bo <clears throat> no ja mam potki na przykład odpalone na 48 dni, więc no tutaj trochę za OP chyba to troszkę było, ale ja bym zobaczył po prostu takiego pasa. Czy z questami typu właśnie Open Atlantis Egg? Myślę, że nie. Myślę, że tutaj inne questy grałyby rolę typu właśnie Craft 10 Legendary Toxic Pets. Myślę, że takie coś by było lepsze, tylko że karnet byłby trochę dłuższy. Albo po prostu byłyby dzienne questy i one by się nie odświeżały ciągle, no i wtedy takie Open 500 Atlantis Egg czy Open 2000 Hacker Egg by było moim zdaniem spoczko. No i co, no widzowie, to jest taki pierwszy koncept, byłby też Premium Pass, myślę, że takie coś, no tak jak już mówiłem, byłoby w miarę fajne do zobaczenia w gierce, ale nie wiem, czy jakieś takie, co ludzie by chcieli, więc widzowie, możecie dodać w komentarzu, czy takie pomysły są spoko. O, jeszcze mamy, widzowie, jedną kostkę, więc pójdźmy sobie właśnie zakręcić tą kostką. No i widzowie, a propos kostek, jeszcze mam taki jeden pomysł. Bo jak wiecie, mi nie dropła aura 1 na 5 milionów żadna, 1 na 2,5 to jest moja najlepsza. Może teraz to się zmieni, dobra, zobaczymy. I zaraz wam przedstawię ten pomysł a propos właśnie aur, ale zgaduję, że to jest Blizzard. Aha. Ty czemu nic nie widać?
<clears throat> No, fajna aura, piękna, widzowie, aura, bardzo mi się podoba. O nie, teraz chyba zlatuje. No dobra, to jest obsydian. No to kurczę, ciekawa animacja, fajnie, że mi się zbugowała. A i w ogóle, czemu ja tutaj jestem? Ty, no śmiesznie, śmiesznie, że tutaj stoję. No i znowu, znowu, widzowie, dropła mi 1 na 2,5 miliona niestety. Ale a propos właśnie aur, to mogliby coś zrobić tak samo, jak macie w jajku. Taki upgrade, że jak otwieramy jajka, mamy takie coś jak Mythical Pity, czyli co 5000 jajek mamy gwarantowanego Mythicala. To tutaj co ileś tam kostek byśmy mieli na przykład gwarantowanego Secreta, typu, że na przykład ileś tam Insane otworzymy, na przykład 10 i by był już gwarantowany, czy coś takiego, lub tutaj na przykład 10 tysięcy takich i mielibyśmy gwarantowanego, tutaj tak samo pewnie 10 tysięcy, tutaj też pewnie, więc myślę, że takie coś byłoby w miarę spoko, czy po prostu no inny licznik. A propos następnej rzeczy, którą bardzo chcę zobaczyć w gierce, to się chcę zobaczyć, widzowie, to nie jest coś, co chcę zobaczyć, tylko po prostu chciałbym troszkę więcej upgrade'ów w klanie, no bo teraz bez sensu jest to wpłacanie, było to clan event, z którego i tak nikt nie odpala, by w sumie mogli zrobić tak, że odpala się to automatycznie, możemy nawet Falling Starsy, wątpię, że ktoś to w ogóle zrobi. Tutaj też by się coś przydało. No i czy tutaj, no tutaj, widzowie, są spoko te nagrody, tylko tutaj by trochę procenty mogli zwiększyć, bo no już taka kostka na 4% jest bezużyteczna, Epic Luck na 1, no powiem wam, mam ich 85. Następną rzeczą, którą chcę, widzowie, zobaczyć w gierce, no taka rzecz, jak wiecie, tutaj jest taki świat. Był on użyteczny w miarę, jak jeszcze ogólnie, no, wychodził ten świat, co nie? Bo tutaj mieliśmy większe szanse i tak dalej. Teraz jedyne, do czego się przydaje, to właśnie do hacker eggów, bo u góry chyba się nie liczą te jajka, z tego co wiem. Tak samo jak na Heaven jest podobnie, też się nie liczą do questa. No ale po update'cie, jak nie wprowadzą żadnego season passa ani nic, no to moim zdaniem byłoby to mało użyteczne. No i dalej w sumie to jest, więc moim pomysłem jest po prostu wprowadzić tam jakąkolwiek skrzynkę, którą by się odbierało, lub tak jak na Heaven jest jakiś tam spin wheel i tak dalej, no bo tu mamy tylko jajko z boostowanymi procentami, tak samo jak na Heaven, więc w sumie no tak średnio bym powiedział. Jeszcze coś bym powiedział tak naprawdę o pociągach, tylko teraz już są w miarę spoko, ale mogliby wprowadzić jakiś następny tier pociągu, który by był ciekawy, na przykład merchant za ticket, co się zrobili merchant za tickety, który pojawia się w tym miejscu, jest to spoko bardzo rzecz, ale w pociągu mógłby być jakiś lepszy ten merchant za tickety, typu nawet Game Pass jakiś, ale no myślę, że powiedzmy z tamtego sklepu, który jest tam, tylko trochę tańszy, albo po prostu no jakiś Game Pass typu, no nawet za 10 tysięcy, co nie?
Po prostu, no bo ja na przykład mam ich, widzowie, już wam mówię, mam ticketów 5000, a gram w tą grę otóż to 45 dni. Więc no mogliby wprowadzić w merchancie bardzo mały procent właśnie, żeby za tickety pojawił się jakikolwiek Game Pass. Myślę, że taki za 400 robuxów byłby git. Przejdźmy sobie do przedostatniej rzeczy, która by była spoko w gierce, czyli następny tier potek i na przykład przerabianie tych potek w jakiejś maszynce. Mamy teraz smoothie, smoothie jest w miarę spoko, smoothie w sumie działa praktycznie tak jak następny tier potek, tak bym mógł powiedzieć, no ale nie do końca tak jest. Ponieważ no mamy zwykłą potkę, mamy mega potkę, no i powinniśmy mieć jeszcze następną, bo ja tu, jak sami widzicie, mam ich sporo. No i one dają 100%, ta daje 30%, więc fajnie by było, gdyby wprowadzili następną. No i widzowie, ostatnia rzecz, którą chcę w gierce, taka moim zdaniem najlepsza, na którą no chciałbym zobaczyć w gierce, jako iż mamy ścinanie drzew, jest to poboczna mechanika, no i mogliby zrobić poboczną mechanikę łowienia ryb. Myślę, że to by było spoko. Fishing. Fishing by był moim zdaniem bardzo, bardzo fajną mechaniką i by właśnie troszkę odmienił tą gierkę, ponieważ fajnie by było sobie połowić, tak jak teraz event jest w Pet Simulatorze. Mi się bardzo podoba ten event, jako gracz, który po prostu nie gra w tego Pet Simulatora i nie wiem, co się tam dzieje. Wiem, że po prostu tam update'ów nie robią i tak dalej, same eventy są. No i taki fishing jak teraz jest w Pet Simulatorze, myślę, że mógłby tutaj zawitać do RCU. Byłby to spoko pomysł, ponieważ moim zdaniem pasuje to do tej gierki. Pasuje to do tej gierki, jako iż mamy drzewa. Nie, moim zdaniem nie powinni tego zrobić, żeby było jakieś OP. Żeby ta gra nie zamieniła się w grę o łowieniu ryb. No bo kurczę, powiem tak, no wiadomo, że to dalej będzie kliker, dalej będzie otwierać jajka, ale mogliby zrobić takie coś, że na przykład jak mamy, powiedzmy, o tutaj rzeczkę i sobie łowimy jakieś rybki, co nie? Łowimy jakieś rybki i możemy je wpłacać do klanu, tak samo jak z drewnem, robić tam jakieś upgrade i tak dalej, ale z tymi rybami byłaby jeszcze jedna rzecz. Można by było je na przykład wymienić, byśmy mieli na przykład wymianę na potki, na przykład byśmy mieli clickfisha, którego byśmy mogli 5 wymienić na jakąś potkę lub na jakiegoś boksa, to by też było w miarę spoko. Nie wiem, widzowie, ja mam jakieś dziwne pomysły, ale myślę, że to by było spoko w samej gierce. Albo żebyśmy mogli na przykład wyłowić coś giga rzadkiego, typu na przykład takie Insane Smoothie, czy tam nie wiem, jak ona się nazywa, bo ma za dużo tutaj boostów, a tak, Insane Smoothie lub Ultra Smoothie lub Insane Aura Dice'a, gdzie na przykład można by było kupić sobie za gemę Auto Fishing.
No i czasem ludzie by właśnie otwierali jajka, a czasem ludzie by łowili. Myślę, że to by było spoko, ponieważ no gra by miała dodatkową mechanikę. Dalej byłby to kliker, ponieważ no dalej się klika, no i dalej w sumie robi się to, co się robiło, tylko z dodatkową mechaniką łowienia, która by po prostu no wprowadzała coś dodatkowego do tej gierki i nie byłoby to tylko właśnie klikanie i otwieranie jajek, bo na razie to tak niestety jest. No i czasem też te ścinanie drzew, więc myślę, że właśnie dobrze przedstawiłem mechanikę właśnie ryb. No wątpię, że oni wprowadzą identyczną, ale same łowienie mogliby wprowadzić. Na przykład, no nie wiem, czy event, bo event by mi się nie podobał z łowieniem, żebyśmy mieli łowienie na tydzień i by ono już znikło. Na przykład ten Brainrot event, no jest średni, jest średniawy bardzo evencik, ale co ja mam widzę powiedzieć? Myślę, że po prostu fishing by tutaj ładnie pasował do tej gierki. Więc mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Możecie dać znać w komentarzu, która propozycja z tych wszystkich wam się najbardziej podobała. Moim zdaniem fishing no musi być w tej gierce. Fishing musi być w tej gierce, czy w następnym update'cie, czy za parę update'ów myślę, że mogą wprowadzić, bo by w miarę to pasowało i by mogli robić jakieś update'y, no że po prostu mamy dodatkową wędkę, dodatkowe łowiska i w każdym update'cie też te drzewa, no to by było sporo rzeczy. Myślę, że nie jakichś trudnych do dodania, jakby to jest moje, chyba to jest tylko skopiowanie drzew i wklejenie nowej teksturki. Nie znam się niestety, widzowie, na deweloperce, więc to są moje pomysły. Mam nadzieję, że jakieś z nich chociaż wprowadzą. Wiem, że tier trzeci potek na pewno będzie, ale reszty nie mam pojęcia, więc widzowie, mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeśli tak, łapka w górę, subik z dzwonkiem, trzymajcie się i siema.